Witam serdecznie, kochani. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Początek tygodnia po weekendzie jak najbardziej mija w przyjaznej atmosferze. Tego Wam jak najbardziej życzę. A my zaczynajmy powrót do rzeczywistości po tej pięknej lidze weekendowej. Coś troszeczkę może, może <laughs> przesadziłem z tą oceną wybitności, ale myślałem, że będzie gorzej. Czyli są postępy. Lecimy z tematem. Rozegrałem tutaj sobie kilka meczy poza. Mamy tu nawet, proszę, odbierzemy to wszystko sobie teraz. Mm, otworzymy i lecimy grać. Robimy tutaj Kim Min-jae. Zagraliśmy już dwa spotkanka. Raczej chyba to będzie trzeba skupić się tutaj na Squad Battles, bo mm, nie mam za bardzo ekipy tutaj, żeby siedem spotkań w Division Rivals zagrać. Squad Battles tutaj się skupimy. Mamy tutaj praktycznie ewolucję też y, ukończoną. Thurama drugą już tego oto zawodnika. Co tutaj mamy? Paczka rzadkich piłkarzy, bardzo ładnie. A czy jakiś sezon? Niestety nie. Na razie nam postęp w sezonach idzie bardzo opornie. Skupimy się już może nie dzisiaj, ale zagramy sobie tam, żeby te punkty pozdobywać. Także trzeba tutaj się skupić na tym, żeby później nie zostawić tego wszystkiego na ostatnią chwilę. Tutaj mamy troszeczkę funduszy, trzysta jedenaście tysięcy na koncie. Odbijamy się od dna finansowego, jeśli można to tak określić. No troszeczkę straciliśmy na tej ikonie, niestety, już której nie ma Bagatela u nas już w zespole, nawet w klubie. Złota paczka, mm, niestety. To lecimy, paczka rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Czy tu B, OK, jest uderzenie gromu, jest walkout. P O, Brazylia, Serie A. Ok, ja chyba wiem, kto to jest, tylko nie pamiętam nazwiska. Nie, nie jestem w stanie. Tu Dodo, a to nie, to myślałem o kimś innym. Walkouty są takie mimo wszystko ubogie trochę. Fajnie jakby był walkout po prostu, ok, inform, jest walkout. Walkout, który ma jakieś tu znaczenie. Di Lorenzo, tak? Mamy już go albo mieliśmy? Nie, Zappa. O, i on nawet ciekawiej chyba wygląda niż Di Lorenzo na prawą pomoc. Mało, ojej, playstyle to nie ma nic. Szkoda. dwa razy osiemdziesiąt jeden i lećmy już do tych meczy. Przewijam, bo dużo tych paczek. A tu nic nie chce się pojawić. Czy doznamy walkoutu? Jest uderzenie gromu. Dobrze, ale czy będzie jakiś, właśnie jak mówiłem, napastnik, Brazylia, Premier League. Kurczę, chyba go trafiłem. I to nie jest... No, to nie jest nic dobrego. Evan Nils. Ale jest Osimhen. Overallowo, chociaż troszeczkę... No niestety te karty się powtarzają, jak to w większości przypadków. Mam nadzieję, że Okej, tutaj z tego to nadzieja umarła już. I Iago Aspas, wow. Dziękujemy bardzo, ale to nie, nie o to chodziło. Czy będziemy mieć tu promocyjne paczuszki? Oczywiście już otwieramy. Stać na nas, nas na to. Jest Inform, jest Walkout, jest S O, jest Hiszpania. La Liga, Inigo Martinez? Bo nie wiem, Inigo Martinez to jest prawdopodobnie, więc to jest bardzo fajny traf. osiem sześć. Chociaż Inigo Martinezem no nie grało mi się najprzyjemniej. Zróbmy mieszaną paczkę kampanii, bo się kończy za chwilkę, więc ją ukończymy. Jest bohater się pojawił. Jakie tutaj wymagania? osiem trzy, osiem pięć, osiem sześć. Może zrobimy, ale chyba raczej już nie dzisiaj. Cóż, cóż tu mamy jeszcze nowego? Barella, Desailly, mamy Desailly'ego. Na pewno nie będziemy tu tracić na lekko inną wersję tyle foderu. Czy mamy tutaj jeszcze coś godnego uwagi? Powróciły te, więc to zrobimy. Ale również chyba nie dzisiaj, bo znów jest ciężko, ciężko to gdzieś umieścić. O, mega paczkę to trzeba zrobić, a to się kończy za dwa dni, więc też chyba nie zrobimy teraz, chociaż może, może po meczu, bo Ewa Pajor! Właśnie, zapomniałem, że jest Ewa Pajor i o, czyżby polska zastępczyni drugiego Polaka, czyżby to nastąpiło właśnie w tym momencie, że Ewa Pajor wejdzie w miejsce Roberta Lewandowskiego? Nie wiem, ale podań ma mało. Strzały, dribbling, tempo jak najbardziej, fizyczność troszeczkę, ale podania sześćdziesiąt sześć? Mamma mia. Defe, defa to nie ma nic, ale dobrze. I może dostać upgrade, a wiadomo jak gra damska F C Barcelona, więc raczej ten upgrade będzie pewny, więc chyba zależy jakie to są wymagania, ale chyba będzie warto, chociaż mało playstyli, strasznie mało. Mam nadzieję, że chyba dali według mnie też tak mało tych playstyli, bo wiedzą, że tu może to być spełnione wszystko. Zdobywa cztery bramki w pięciu meczach, wygrywa jedną z kolejnych pięciu meczów. To ma pewne upgrade'y. Więc tutaj dostanie dwa nowe style gry i jedną nową rolę i tam cena ogólna i jedną nową rolę. Więc no na pewno pod tym względem to oni to przemyśleli, bo tu trzy kolejne style gry dostanie, więc będzie miała osiem, więc tak optymalnie już. Co tutaj chcą od nas? osiem trzy, osiem cztery, osiem cztery, osiem pięć, osiem pięć. My zrobimy jak najbardziej. Polski akcent za Robercika. Już pora jest na zmianę. Pora, żeby nas ktoś inny tutaj denerwował. Wychodzi, że e, nie Polak rodak, tylko Polka rodaczka tym razem. Zaraz widzimy się za chwilkę. Ukończę tylko mieszaną paczkę kampanii i to, co teraz szukam, czyli co ja szukam? Wyzwanie uderzenia gromu. Widzimy się za chwilkę. A więc ukończone zostały te wyzwania. Mamy tutaj paczkę jedną z trzech mieszanych kampanii do wyboru. Zobaczmy tutaj, co jest w stanie się ujawnić. Zobaczmy, czy trafimy coś niesamowitego. Zacznijmy od początku. Jest coś wielkiego, walkout. To taki jest jaśniejszy wtedy odsłanianie tego player picka, więc... No dobrze, mamy walkout, ale tutaj przepalony osiem cztery i osiem dwa z informem, więc mogłoby być troszeczkę lepiej. Kolejny walkout. No i kolejne takie Ostatni. Czy tu nas zaskoczy coś? Blind. Szkoda, szkoda, <laughs> kurwa, szkoda. Weźmiemy tutaj panią skrzydłową, szybka jest, więc chociaż tyle. Wiązałem nadzieję z tym pikiem, niestety nie udało się tutaj nic specjalnego trafić. Szkoda, ale nie poddajemy się, idziemy dalej, szukamy tej perełki, która zmieni tutaj poczynanie, obraz tego zespołu całkowicie. No już chyba teraz to na razie przepalamy wszystko Quicksell, wymienne. osiemdziesiąt dwa plus, z mega paczki, osiemnaście rzadkich. Czy może tu tym razem coś się pojawi? Walkout? No i nie ma nic, więc trudno, ale niski overall, osiem jeden max. Czy jakieś tu fajne playstyle, cokolwiek? Nie mamy nic. Quicksell. dziewięć tysięcy praktycznie, więc miło. Praktycznie, no za darmo zrobione, nawet magazyn troszeczkę oczyściliśmy, więc przyjemnie. Zagramy spotkanko. Została nam tu ewolucja, jeszcze jedno, jest jeden mecz do rozegrania. Panem właśnie tutaj Thuramem. Ogólnie rozegrać. I będziemy mieć go w, z instynktem, który myślę, że się przyda zdecydowanie. Już jest po e, ewolucji na szybkie podania. Troszeczkę tempa będzie mu brakowało. Mam nadzieję, że, że gdzieś on tu jeszcze dostanie to tempo. No a później idziemy w szybkie ewolucje. Zostało jedno. Nieuchwytny dribbling. I tutaj mianowicie zakładam, planuję dodać pięknego, niezastąpionego, niepowtarzalnego Konate. Będzie miał pił- piłkarski dribbling, czyli może będzie zwinniejszy, bardziej inteligentny. No zwinny w miarę będzie. No, będzie miał nowy playstyle. Zobaczymy. Dlaczego by nie? Konate musi się rozwijać u nas w tym zespole. To, to na nim będziemy opierać na pewno fundament tego teamu. To będzie legenda, już mogę powiedzieć, na pewno tego zespołu. Jestem w stanie to stwierdzić. No i tutaj właśnie graliśmy taką formacją, ale no, znaczy po prostu w Squad Battles, żeby rozegrać i zaliczać te mecze, ale skupimy się to już właśnie, jak mówię, na Squad Battles dalej. Teraz idziemy ten wyjściowy skład. Tutaj Thuram sobie wejdzie z ławeczki. Wejdzie nam Thuram może za... A, okej, dobra, może być za Sissoko, a za Sissoko wejdzie Horan. Sissoko nie zrobiliśmy żadnej ewolucji. Albo Sissoko można dać, tylko dribbling mu o dwa urośnie, to nie ma sensu. Nie ma sensu. Idziemy, idziemy w mecz tak. Talisca jest po ewolucji, może będziemy go wpuszczać? Nie wiem, analizuję to jeszcze. Czy Kikę? Dobra, niech będzie na, na razie Talisca, zobaczymy jak on się, jak on chodzi po tej ewolucji. Zobaczmy, panie Robercie.
Bo tu groźnie się robi. Konkurencja z Polski ma zamiar przyjechać. Sądzę, że to już w następnym odcinku, więc proszę się tu skupić ładnie, bo nie powiem, nie powiem. Ja sam nie wiem, co tu się wydarzy. Także I see you. A, jeszcze Martinez. Kolejny. Kolejny. On przecież on, on jak się patrzy, to on już nie chce grać. Na tak na dzień dobry, to na, jak, jak to ma oddziaływać na menadżera? Na pewno negatywnie. A menadżer po lidze weekendowej i po tych różnych tam ekscesach, no nie ma takiej yy, kontroli nad sobą, jak zazwyczaj. Mam nadzieję, że niczego nie uszkodzi. O! Robert! Ja przesunął się, ale nie, nie, nie. Robercik tutaj trochę pokracznie, bo pokracznie. Ale przeszedł. W upgrade'zie to już będzie kocur totalny. Horan! Horan z poprzedniej chyba z ligi weekendowej wykończenie wzięła, bo no tak to wygląda niestety. Na Roberta. Robert Lewandowski! No, no, ja nie wiem, ja nie wiem, co jest z nim nie tak. Coli podanie nie do, nie do przeciwnika to jak, jak to nie Cole. Dobrze. Jest Malen. Opa. Jest Robert. Ach, no i Robert. Widać, że gra często przerzutami, ale też również nieczęsto mu wychodzą. Kończę to spotkanie. Szok. Szok. Dziękuję bardzo, przyjacielu. Ja tak Division jeden mogę grać, mimo że nie ukończyłem, nie ukończyliśmy tym zwycięstwem ewolucji Thurama, ale jestem bardzo sympatycznie zadowolony. Dziękuję. Dziękuję. Idziemy od razu z, z butem w kolejne spotkanie. Troszeczkę gdzieś czu, czuć takie lekkie mrowienie, takie, że ten, gdzieś oni nie są tacy, paradoksalnie w tej drugiej części ligi weekendowej to płynniej szło. Tu jest lekko, ale spokojnie to może być minimalne. To jest norma w tej grze, że to nie chodzi przejrzyście perfekcyjnie, więc nie możemy wymagać i tak jakościowo myślę, że jest znacząco lepiej niż jak było. Cole. Cole. O, Ashley Cole, cóż za ostry kąt i cóż za wykończenie. No widać, że danie mu yy, Rafinha, ale to nie jest Cole. Danie mu fizyczności Cole'owi to był dobry pomysł, bo ogólnie nawet w defensywie nie czuć tak, takiego marazmu strasznego. Może dośrodkowanie do Konate. No praktycznie dwa metry i ta głowa to jest chyba mu niepotrzebna za bardzo, bo ani to za czasem, czasem nie, nie pomyśli, ani to nie uderzy z niej. Nie wiem za bardzo po co to jest. Dziwnie by wyglądał bez, chyba tylko dlatego. Oran. O, oj, oj, oj. Ładne tu, fajne podanie Lewandowski. Jak najbardziej to trzeba cię tutaj docenić. Może... Czy ja... E, ja nie zmieniłem Carpenter.
Nie wiem dlaczego. Robert Lewandowski. BUM! Robert Lewandowski, power shot. Dziękuję. dwa zero. Spokojnie. I zakolejkujemy, wpuścimy tego Thurama, bo on po prostu nawet jak nie wygramy, to będzie miał ewolucję. No właśnie tutaj nie, no że gra to w sumie nie gra, nie? Co mu zrobimy? Wejdź sobie Thuram. Nie no, ale nie tu, nie za Horan. Za Marchisio. Po prostu. Tego, czemu mi umknęło, że e, Carpenter nie ma na prawej flance defensywy? Nie wiem. Lewy! Oj, myślałem, że obok bramki, a tu proszę, piękne wykończenie. Czyżby jest? Ale szkoda, że szkoda, że tutaj nie zostawiłem tego trzeciego z Bundesligi, bo dwóch niestety nic tu nie dało. Mamy drugie zwycięstwo, bardzo szybko, przyjemnie, fajnie, ale mamy chociaż ewolucję. Mamy instynkt u Thurama, obronę zwiększoną, ta, ta karta wygląda sympatycznie, tylko żeby móc dać tu jeszcze mu do tempa troszeczkę upgrade i by było przecudownie. Okej, no tak patrzę, odznacza się lepszą celnością przy wymyślnych podaniach i strzałach, w odpowiednich momentach wykonuje popisowe animacje. No zasadniczo do podań tutaj by to chyba nie zaszkodziło mu, żeby miał to, a tu bardzo istotne, nie wykracza tu powyżej osiemdziesiąt sześć. Chociaż tę ewolucję już kończymy, tak? To nie możemy, ale jak tutaj było właśnie wymóg, czy nie więcej jak osiemdziesiąt sześć. A tu Arek Milik, no ale nie będziemy tutaj dawać mu dwa do zwinności, no niestety. Chyba że Weigand pod Messiego na przyszłość. Wow! Plus cztery, dziesięć plus. O. No w sumie ten Weigand na prawą defensywę już tu by miał. Hmm, bo ja nie wiem właśnie, czy. Ja, ja go trzymam cały czas. Na razie nie robimy tej ewolucji jego. Nie no, robimy Konatę, ale tego Weiganta będzie trzeba przemyśleć ze względu na to, że no on odbiega od reszty. Trzeba go gdzieś tu mm, spróbować no, wzmocnić jeszcze bardziej. No bo jakby Messi przykładowo byśmy byli w stanie kupić Messiego albo w jakiś sposób go tu sprowadzić, to fajnie by było mieć zawodnika, który dałby mu potencjalne zgranie. A nie, podrośnie mu jeden, tak? Bo on ma osiem pięć, a będzie miał osiem sześć. Dobra. Chora na jednym, przez to ona tak dziwnie się zachowywała, chociaż nie sądzę, że to akurat przez to ona dziwnie lubi się zachować. Czasem te, tego tempa ja tu nie czuć u niej. A może w sumie można jej zmienić, żeby więcej tempa szło. Fizyczność, skoczność dziewięćdziesiąt dziewięć, siła dziewięćdziesiąt dwa, agresja osiemdziesiąt jeden. No ale powiem tak. U Horan tej fizyczności tak nie czuć. Mamy myśliwych pięć, idziemy w myśliwego. Przyda jej się tempo. Ale szybka, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden. Ale tu, proszę, co to będzie robiła. No przetestujmy. Przetestujmy i oczywiście no, nasz piękny Konate jest w ewolucji. Wzmacniamy tego filar piłkarski. U nas na środku defensywy będzie robił taką niepowtarzalną robotę, że aż niestety tworzy takiego potwora, że aż strach sobie myśleć, co będzie czuł przeciwnik, gdy traf, trafią jego napastnicy na tego takiego właśnie central backa. Tempo. A Malen! Poprzeczka. A miałby power shot. A ja Rafinha, czemu ty tak nisko? Mogłeś tutaj sobie troszeczkę wybiec. Rafinha. Rafinha niestety źle to wyglądało. Był pomysł na power shota. Niestety nie został zrealizowany. Okej, tu mamy dużo miejsca, fajnie. Lecisz. O, prawie. Malen. <laughs> Oczywiście, że Van Dijk i oj, Van der Sar to tu solidnie. Solidnie tu wygląda bramka obstawiona. Lewy. Lewy! Van der Sar. Ho, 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 ho. Co on tu wyciągnął? To ja nawet nie analizuję, bo tu lufa po prostu i to powinno być, skończyć się. Lewy. Horan. Brawo. Ale dziwne w ogóle piłka się zachowała. To powinno się nawet jakby, nie wiem, się lekko przesunął. No to taka karta z takim finiszem powinna to wykończyć. No nie. Aha. No nie, nie ma wszystkich. Boże. Nie mają. Co jest? Nie mają wszystkich w domu, naprawdę. Czasem jak oni się zachowują. O, lewy. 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 Po prostu. Lewy. Jak? No ej, ale tu był spalony? Rafinha! Proszę, jakie to proste. Wystarczy zam- piękne zamarkowanie i strzelamy z takiego kąta, ale to siada, to siada. Tym bardziej, że Rafinha naprawdę... I dobrze, że ja go trafiłem go niewymiennego. Fakt faktem bym go zapewne sprzedał. Ale po tej ewolucji, znaczy on ma do podań, ale jest, jest naprawdę takim fajnym urozmaiceniem tego zespołu. Taki ży- żywość jest w, w tym zespole. Oni chcą grać. Tak się wydaje bynajmniej. Jeszcze czy ewolucja, bo nie wiem, czy tu dwa mecze trzeba rozegrać? Nie, już mamy pierwszą ewolucję. Plus cztery. Proszę bardzo. osiemdziesiąt sześć. Ocena ogólna.
I ja sobie to wszystko zrobię już po, po zakończeniu yy, nagrywki, także w tym miejscu nastał właśnie koniec. Szybkie, dosyć trzy spotkanka, fajnie, tylko boję się, że to się skończy w końcu, ale mam, miejmy nadzieję, że nie. Tu będzie potwór straszny, także śledźcie ten kanał, żeby podziwiać tego pięknego jegomościa, który na pewno zapisze się złotymi głoskami tutaj na tym kanale. Bądźcie po prostu częścią tej pięknej historii. Dziękuję bardzo jednocześnie za oglądanie. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrypcji. Widzimy się jutro o siedemnastej, jak, jak codziennie, także zapraszam, by być na bieżąco. Dzięki, życzę miłego dzionka, serdecznie pozdrawiam. Narka, hej, cześć.